Takiej awantury między sędziami jeszcze nie widzieliście. Skala bezprawia giertychowego w Polsce doprowadza do takich sytuacji, że 83-letni sędzia, który jest byłym opozycjonistą, no nie wytrzymuje nerwowo, patrząc na to bezprawie. Posłuchajcie.
Proszę zamilknąć, ja nie jestem przyzwyczajony do politycznych cyrków tutaj. To jest sąd i to Sąd Najwyższy. Proszę się z tym liczyć.
Cyrk na razie został zrobiony przez to, że od dłuższego czasu jest nierozpoznany wniosek o zmianę przewodniczącego.
Dosyć tego, tych igrzysk politycznych. Proszę bardzo, w swoim czasie zostanie zadecydowane. Na tym etapie wrzucenie mi tekstu tutaj jest niegodne funkcji sędziego. Będziecie odpowiadać dyscyplinarnie, dopilnuję tego.
Przypominam, że przed chwilą przegłosowaliśmy rozpoznanie wniosku.
Oddalam, nie zadecyduję, że nie rozszerzamy tego.
Przed chwilą przegłosowaliśmy wniosek o zmianę przewodniczącego.
Koniec.
Brawo, panie sędzio. Tak trzeba reagować na to bezprawie, na te cyrki i igrzyska polityczne, które oni uprawiają. Piękna postawa.
Zarządzam przerwę,
Artykułu 373.
proszę zdjąć togi i tam siąść. Zarządzam przerwę do uspokojenia.